Trzymajmy się do cholery zasad. Sytuacja jest taka. I rząd, i Sejm uznaje uchwałą, że nie uznajemy neosędziów, a wszystkie decyzje w których, prawne, w których biorą udziały, udział no, no, neosędziowie, są obarczone wadą prawną.
Ono jest, ono
Czyli rano neosędziowie według Szymona Hołowni są źli, a wieczorem są dobrzy. Zróbmy tak przez chwilę, że oni po prostu wszyscy są dobrzy. No nie ma odstępstwa od tych zasad, bo na tym już padła Państwowa Komisja Wyborcza, kiedy rano uznawali, że nie uznawali neosędziów, wieczorem uznawali. Musi być do cholery jakaś zasada. Nie można tych zasad łamać. Ja panu pójdę po bandzie i powiem coś takiego. To znaczy, jeżeli ktoś siedzi w więzieniu i jest złodziejem, to rano jest złodziejem, a wieczorem nie jest złodziejem? Nie ma na to lewicy zgody. Neosędziowie, nie uznamy żadnej decyzji i nie uznajemy prawnej, w której są neosędziowie. W związku z tym nie zgadzamy się na żaden incydent. To jest incydent kolaboracji z PiS-em. My nie będziemy z PiS-em kolaborować, nie będziemy uznawali neosędziów. I tyle w tej sprawie. Myślę, że jestem konkretny, myślę, że nikogo nie obrażam, myślę, że ktoś musi być stanowczy.
Pan mówiąc...
Niech pan zobaczy, co zrobił mecenas Kalisz. Mecenas Kalisz ani, ani nie był głupi w swoim postępowaniu, ani mądry.
No właśnie do tego chcę dotrzeć. Jeśli,
Wie pan, jaki był? Konsekwentny.
jeśli
Jeżeli uznał, że neosędziowie, nie bierzemy zdania neosędziów pod uwagę, w związku z tym nie bierzemy. A nie nie bierzemy, incydentalnie bierzemy.